Siemaneczko, z tej strony Danielowiak, witam was w kolejnym Wingmanie, ale zanim przejdziecie do niego, subskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę oraz miły komentarz. No i co? Zaczynamy. Bo miałem takie zejście, że mogę to przerwać i przerobić sobie na 4.
A, okej. Ale to dziwne, bo od AMD-ka ma 8-pinowe, a od Intela ma 4-pinowe, no to ja myślę, że to, co ma 8-pinowe, jest lepsze.
No, wiesz, no nie wiem, jak to tam działa. A! Chłopie, dwóch typa przez okno przychodziło.
Jezu, weź. Dobra, ja jestem na dole, weź, nie zgin. Najlepiej by było. Kurwa mać. Pierdzieliłem się. Oni tu są jeszcze?
Na górze chyba dwójka.
8. <laughs>
Cześć.
No nie, na górze jest. O, od razu nad tobą. Drzwi! Nice.
<laughs>
Ja pierdzielę, ale ty jesteś dobry.
Ale porobiony chłop. <laughs> Ja się tutaj tobie nie spodziewał, dziwak.
<laughs>
Ja myślę, że <laughs> to będzie dobry pomysł na tą mapę.
Dziwak.
Zagrać sobie z pompką.
O. Nie, no chłopak ma 1 HP chyba.
Gdzie? Dobra, nice, jeszcze zaplantuję dla punktów.
Jezu. <laughs> Ile on, kurde, strzałów dostał. Teraz się dowiemy. 8.
U mnie dostał w łeb za 101.
To 4 w 8.
Kozak, kozak, Mak 10, sztos.
<laughs> Tak. Wiesz, co możemy zrobić? Chodź, na górę, po kamieniu wejdź. I zboostuję cię na daszek. Chodź szybko. <laughs> Ej! Gdzie on jest?
Nie wiem, jestem na dachu.
Dobra, ciul, plantuję. On gdzieś na CT, bo skauta chyba ma.
No, na CT, na CT jest.
Czekaj! Kurde. Gdzie on był?
<laughs> Na CT.
O. Tu będzie.
O, przez okno wchodzi.
Wojowniku!
<laughs>
<laughs> Ty. Żeby mnie... Jezu.
Wojownik z uspem do ciebie podchodził.
Tak jest. Tak jest.
A to wojownik.
<laughs> Patrz na tą taktykę. Kurde, gdzie takiego flashbanga? O kurde.
O, AWP na respie. Tego to się nie spodziewałem.
Gdzie jest drugi? O. Ja pierdzielę.
Ja tak się zastanawiam, na kogo my trafiamy.
O nie! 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 Szybko, gdzie ta wupa?
Zniknęło, wyparowało jak bot.
No i dobra. O matko, co ty kałachem? Tu się PMA gra.
No to co? No PM-ami to ty sam masz, wiesz, w co pograć.
<laughs>
Taktyczny smoke.
No.
Na dachu. Zszedł z dachu.
Widziałem go właśnie. Strzelamy do niego? Tutaj na schodach, minus 73. Boże, ten mag zadaje tak mało. On w 5 dostał 73. Wow, moje oczy.
Oślepienie.
Pa co mam?
No scope'y.
Nie, no gdzie? Ja to tutaj na daleko idę, do kibelka się schowam.
Ja gram no scope'y.
Dobra.
Obydwoje są w domu.
Ta!
Tak.
Czekaj, ja mu to zaraz pokażę. Żeby on mi nie pokazał zaraz. Ale te szyby są czarne. Nic przez nie nie widać. Ej, rozwalamy szyby? Albo nejda rzucę.
Są na górze skitrani.
Ta.
1 minus 80.
Gdzie to było? 30 sekund mam. A gdzie on się zabił?
O, tutaj. I wszedł tymi drzwiami i na górę poszedł.
No nie.
Ja pierdolę. Ale planta mamy.
Udało im się po prostu.
Ale 50, no. Już biegłem do wyjścia.
Ale się zatrzymało cię FBI.
No.
No to teraz zagram kałachem.
Dobra, ja też. Przecież kurde, oni mają te P90.
Dawaj na daleko, pójdziemy po prawej stronie. Prawa strona. Oni dom będą puszować.
Oni się będą na górze ciągle ustawiać. O, jest, jest.
Dwójka w domu, dwóch w domu.
Właśnie. Widziałem coś tam. Łepek mu wystawał. Za domem chyba jest. Ej, boost na dach, dobra. Chodź, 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 chodź. O, dobra. Skakuj tu na mnie. Szybko, gościu.
Mamy czas. Ty, czysto tutaj na górze.
Idź dalej. Plantować?
No.
Ej, w sajdzie jest! O Jezu, on ciągle na dole był.
No nie. <sighs>
Ostatnia runda, no to ja też się zabawię.
Ja tak o tym razem.
Piaskowcem. <clears throat>
Makiem 10, tak on się nazywa. Puszujemy ich.
No, wbijamy od razu do domu, bo oni przyjmują pozycję w tym domu i dupa. O, proszę bardzo.
Drugi na zewnątrz.
Plantuj, bo masz bombę. Gdzie on na zewnątrz?
Jest cały czas na zewnątrz. Z tamtej strony.
No gdzie? Jak on w domu już?
Tutaj, tutaj, tutaj.
A.
Okej, okej.
To.
On się wychyla, ja mu pestkę z maka. W ryj.
No i dobrze.
O, tu jesteś.
Elo. Boostniesz mnie na dach? Tu na prawo, od razu na schody, chodź.
Okej.
I ustaw się tam, co my wcześniej. Albo na tej barierce, o tu, o tu.
Leży bomba.
Co to było za klepa z typem?
Dobrze. <laughs>
Musisz koniecznie to zobaczyć, bo to było świetne.
Trzeba ciągle na górę chodzić.
Okej. Jeden to jest Diglmeister tutaj.
Leży bomba. No i dobrze.
Okej. Okej.
Co?
Typa pingowało jak tylko mogło.
To się tak teleportował?
No on się tup, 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 tup. Za każdym krokiem był w innym miejscu.
Ty patrz, jaki mam plan. No nie! Nie zadziałał mój misterny plan.
No. O, mój smoke zadziałał. Okej, przez smoke'a mnie przeskanował.
O matko.
Co, oni z przyzwyczajenia na górę.
Ja! Nie. Wow!
Jezu.
No, Jezu, on...
Słuchaj, wiesz, co jest najgorsze?
Boże.
Nie to, że my to przegraliśmy, tylko to, że chłop przechodził i ciebie nie widział ciebie tam.
No, bo tam szyba jest. Kurna, no.
Dobra, patera.
To pompę masz. O! O, są tam łebki, no daleko. Za tym kamieniem. O, za tym kamieniem.
Jednego łebka nie ma.
<laughs> O, i drugi wbija tymi drzwiami tu. Na dole. Po głowie. Dobrze, nice. Rozłączy się.
Słowiańskim przykucem zakończył swój żywot.
Mur kolejny.
Jest dobrze.